Moi drodzy, czekamy na odcinek 59 Skibidi Toilet, więc dzisiaj obejrzymy sobie naprawdę kozacki odcinek fanmade'owy, stworzony przez mojego kolegę Ultimaxa. Naprawdę odcinek sztosik, jest coraz lepiej z jego zdobywaniem jakby, patrzcie, zdobywaniem tych postaci. One są jakościowo bardzo fajnie wykonane, podobne do oryginału. Zobaczcie, trzech tytanów mamy, trzech tytanów w jednym miejscu. Natomiast tutaj jeszcze animacje nie są takie fajne. Jak zobaczycie animację latania, to jeszcze nie jest do końca taka fajna, tak fajnie dopracowana. O, widzicie? U nas tak na sztywno są te postacie zrobione. Ale mimo wszystko mega fajnie. Ultimax zrobił też animację do Garten of Banban na przykład. Mega kozacko to wygląda. Bardzo fajnie robi. No i kurde, ten odcinek też jest bardzo fajny. Muszę wam powiedzieć, że ja jestem zachwycony. Zobaczcie, G-Man się tu pojawi. G-Man ten, który był tak śmiesznie chodzi, jakby tańczył, nie? Wpakował się na trzech tytanów. I co najlepsze, słuchajcie, ma umiejętność teleportacji, taką jak Tytan TV Man. Także odcinek całkiem kozacki. Ja wam polecam tego youtubera, który naprawdę robi świetne filmy. No i czekamy na odcinek 59, bo on ma się pojawić dzisiaj. Mamy też przecieki oczywiście. Odcinek z przeciekami nagrałem, jest na kanale. I no jest zachęcająco to wygląda. Kurde. Ultimax, jeszcze by wypadało ten odcinek obejrzeć od tyłu, bo tam potem ci tytani coś mówili, tylko trzeba by było reversa zrobić tego. Ale i tak mega kozacko wygląda to i czekamy oczywiście na odcinek 59. Będzie analiza i reakcja na kanale, także już teraz zapraszam. Obejrzyjcie kolejne moje filmy z innych moich kanałów. Teraz wam się na ekranie playlista wyświetli. Trzymajcie się.